Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, pan tata z tej strony. <laughs> Zresztą widzicie kto. I Aresek oczywiście. No, wszedłem sobie teraz do lasu. No już na sam początek oczywiście. Ech, nas, aha, mam woreczek taki duży. A dziurawy? <laughs> O Jezus, a może mi nie wypadnie. Dobra, także e, tu widzę dwie buteleczki czy trzy, muszę je wziąć, ale tu co jest? Co to tu jest? O, jakiś... To piłka nie jest, no ale dobra. Wkładamy. Eee, weźmiemy tam. Tam jest buteleczka, tam jest buteleczka, tam jest buteleczka. Muszę te buteleczki e, dźwignąć, ale muszę rękawiczki założyć. Tu już mam chyba trzy. Dopiero jeszcze nie wszedłem do lasu, a już miałem trzy, a tu jest jeszcze no, oczywiście jakaś buteleczka. Dwa koreczki mam. Tam jest <laughs> buteleczka. Widzicie? Leży sobie. No dobra. No i pójdziemy tam, no może w tamtą stronę. W głąb lasu, no bo co, nie będziemy tu. Bo tu wszedłem dopiero dziesięć metrów, no. <laughs> Auto sobie tam zaparkowałem. Tam sobie stoi. Idziemy tu. Powiem wam tam, gdzie zbierałem ten. Ostatnio, <clears throat> co wylewałem z tych butelek, to już tam nie idę na razie. Te worki, które miałem wtedy ze sobą, to musiałem wyrzucić, bo one tak przesiąkły tym smrodem, że normalnie no nie szło, no. No to czułem ten zapach cały czas, także mm, powiedziałem, nie, muszę to wyrzucić. No i wyrzuciłem. No wiadomo, szkoda worków, no ale no co zrobić. Patrzcie, jakie już mam te wory potargane, to też muszę już wyrzucić, bo to nie ma sensu trzymać. O Jezus, dobra. Eee, co jeszcze? Już ostatnio tyle tych worów <laughs> poszło, że ja cię kręcę. Muszę zamówić jakieś wory, chyba z dziesięć przynajmniej, żeby, żeby mieć, <laughs> bo normalnie idą masakrystycznie. <clears throat> Ale wózek za niedługo odpalę, <clears throat> także będzie spoko. Dobra, ja nie przedłużam, bo znowu będzie za długi film. Yy, i będę uciekał tam w tamtym kierunku, pójdziemy w głęboko w las, zobaczyć, co tam się dzieje. Tylko że musimy wpierw to tutaj pozbierać. Dobra, już spod tych choinek wyciągłem. Jeszcze to. Ok. Może wylejemy. <laughs> Ryzykujemy. Woda. <laughs> Woda, woda. Dobra. Może być. Czekaj, Arys. Powolutku. Widzicie, ile tego jest? Już. Tu po, spod tych choinek. Już powoli się zbiera. Dobra, pakujemy. A to są gumowe jakieś rurki.
Butla. Ja. Butla. Ło. Cóż to za skarby tu są. Patrzcie. Żywiec, tak? Tak chyba pisało. Bo to tańcowane. I co? Zostawiamy czy bierzemy? Nie wiem. Może Arturowi się przyda. No to ja to... A, muszę to pamiętać, że po prostu tu przyjść. To ja to tu zostawię. Tu. O. Jak będę wracał, to ten kufel... Ten kufel wezmę ze sobą. Idziemy dalej. Tam zobaczyć, co tam jest grane. Tu powinny takie fajne maślaczki rosnąć. <laughs> A tu styropian rośnie. Ja pierdzielę. Chodź, tu styropian. Do wora. Patrzcie, ile piachu tu jest. Fajny piach. O, tu też do wora. Tu do wora. To wszystko do wora ma iść. To wszystko do wora. To też do wora. O Jezus, ile tych śmieci. Ha. Yeah, yeah. No nie chcę się wepchać, no. Bo to mi trzymie tutaj ten, te sznurki. Dobra, ja pauzuję, bo jeszcze to przepalę. Bo to mi przeszkadza. Ale są niedostępne miejsca. Ale ten foliok to musi zniknąć stąd. O, tu parę razy będę, to to, to wszystko poznika. <laughs> O, będzie przygotowane pod sezon do śmiecenia. <laughs> Oby nie. Patrzcie, ile tego jest. Jezus. O, nie idzie odkręcić, dobra. To nie odkręcam. Tu jest jakiś... Jo! Jo! Co to jest? Co to jest? Jakaś szmata. Jakieś płótno z czegoś. Cholera wie, co to jest. Ale żeby takie wielkie. Już poprzerastane. A pierdzie. Co ja mam z tym zrobić? Do wora?
Puh. Dobra, pociągniemy to tu troszkę. O, dobra. Mam to. <laughs> Mam tę moc. <laughs> O. Pakujemy. Nie ma się co pierdzielić, trudno. Zaś przyjadę znowu trochę. Jeden worek się zapakuje. Powoli. Trudno to ma stąd zniknąć. O, jest jeszcze jakiś styropian. Tak. A tu butle. Czekaj, Ares. Huh. Tak to jest. No idziemy tam. Bardziej w tamtym kierunku. Tu pójdziemy zobaczyć. Hu, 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 hu. O! Ławeczka. Będzie można dychnąć. Dobra. To tu sobie dychniemy chwilę i potem pójdziemy w głąb tam dalej w tamtym kierunku zobaczyć. Dobra. Posiedzieli. Idziemy. O Jezus, ale mi tu się nasypało. O, zakarczycho te, te igły. Dobra, tu były tylko dwie buteleczki. Także spokojnie można iść dalej. Pójdziemy sobie może tą ścieżką w tamtym kierunku. A co to jest? Jakieś folioki. O Boże. Dobra, tu już jest czysto. Tu jest folioki. To co to jest? Co to jest? Co to za... O kurde, muszę to wyczyścić. <laughs> O kurde. Jakiś wisior. A kurde, brudny. Muszę go wyczyścić. Widać to? Patrzcie, jak się mieni kamień. Trochę brudny. Srebro? Albo białe złoto. <laughs> Ciężkie. Powiem wam, ciężkie nawet. Jest tu jakaś, jak to mówią, punca. <laughs> Brodaty spit. Tak, punca to mówi chyba. <laughs> Pozdrawiam cię. Jest tu jakaś, tylko ja nie mam okularów. Kurde no. Do słońca bym musiał iść zobaczyć. Jakaś ziemia. Pełno ziemi w tym.
Może tu coś będzie widać. Nie wiem, czy to widzicie, czy nie. Tu nie widzę nic. A tu jest coś. Jest tu coś. Tu jest coś na tym wieszaku. Może srebrne. Ciężkie dosyć. Białe złoto z diamentem. <laughs> Do kieszeni. <laughs> Dobre. Trzeba wykrywacza i proszę. Komuś się zerwało. Nie ma łańcuszka? Nie ma. Nie ma łańcuszka. Ktoś sobie przyszedł posiedzieć na ławeczce i zgubił. Dobra, idziemy na śmieciuchy, bo to jest najważniejsze. Idziemy dalej. W tym kierunku. O Jezu, tu jest, tu jest za bardzo roztegowane. I patrz, jeszcze bym się przewrócił teraz. <laughs> O, ciekawe, no. Muszę to wyczyścić i zobaczyć. <laughs> E, pewno jakiś szajs metal, tak jak to mówią. <laughs> Ale nie, coś tam było, ale nie mam okularów, także trudno mi powiedzieć. Dobra, lecimy dalej. Ech, proszę. Cygarety. Ja. Znowu folioki. Wiecie co, bo ten worek jest uszkodzony, to weźmiemy. E, o Jezus, patrzcie. Jest jakieś już przeżarte. Przeżarte tu już ten foliok jest przez ziemię. Nie mam tego. Jeszcze tu. Idziemy, co tu jest. O, tu są jakieś śmieci. O, proszę. I baniok. Woda tam jest chyba. Ło. Kurde, nie wylewam tego. Patrzcie. Olej. Widzicie to? Ja to muszę do ręki wziąć. Hmm. Ja tego nie mogę tu wylać. Boże. Masakra. Jakiś olej. Ale nie ma jeszcze żadnej etykiety. Ha. Myślałem, że tam woda jest, a tam olej. No dobra. E, jeszcze, aha, widzę tu coś u góry. Co to jest? Luksfery szklane. Proszę. Jeden, dwa. O.
Dobra. To nic, ładujemy najwyżej. Wiecie co zrobimy? Bo tu już jest dużo, patrzcie jak mi to wychodzi tu. Masakra. Pójdziemy do samochodu i, i, i. Mm, jeszcze tu papierek taki. I to zaniesiemy. Bo jeszcze ten kufel muszę przecież wziąć. O Jezus, dobra, to i tak mam cały już wór. Tak zrobimy. Wiecie co zrobimy? Tak, zrobię pauzę. Ubiorę drugą rękawiczkę. <laughs> Ale mi się pierdzieli. E, drugą rękawicę ubieram, idę po ten kufel, idziemy do samochodu. I pauza. Kurde, co ja to zrobiłem? Aha, dobrze. Zaś się coś tu złoci, patrzcie. Tylko że tym razem to jest jakieś pióro. Dobra, idziemy do autka. O, patrzcie. Sztuczne kwiatuszki jeszcze. Widzicie? <laughs> Dobra, idziemy z tym olejem, z tym kuflem. Idziemy do auta. Już żeśmy wyszli. Powiem wam jeszcze, dozbierałem troszkę. Już mam full. O, patrzcie. O. Także kufel jest. Olej jest. Cały wór śmieci. No, idziemy zobaczyć jeszcze tu koło tego samochodu. To też jest trochę śmieciuchów. To to weźmiemy, to papiery nie bierzemy. Co tu jest jeszcze? Proszę. Tyskie ponad wszystkie. O. Ach, dobra. Weźmiemy. Tu jest jeszcze butla. Weźmiemy. Jak tu dokoptujemy to do końca. No, proszę. Znowu żubrówy. Dopiero tu było posprzątane. Ojeje, czerwone mrówy chyba tu są. Uciekać. Ale uciekamy. To jeszcze to weźmiemy. I jeszcze tą butlę. Dobra. Także jeszcze to dokoptujemy. O, i lecimy do pojemnika. Idę za Aresem nad wodę. Już tam nie będę nagrywał. Niech sobie tam poch-, pochlapie się wodą. Jeszcze to musimy spakować. O, to wylejemy. Koreczek weźmiemy. Także super.
Otwieramy. Odpie- <laughs> Otwieramy lejant. No i dobra. Będziemy się żegnać. Tylko ściągnę komórę. Kurde, nic nie widzę, czy się nagrywa, czy się nie nagrywa. Widzicie, os- ostatni odkręciłem z tego. Tu mam koreczki z tych buteleczek dzisiejszych. Także to jeszcze tutaj powyrzucam. Powkładam do tego wora. Dobra, wór muszę od razu już wrzucę to, ale odsuń się do autka. Podjedziemy nad wodę. O Jezus, patrzcie jaka dziura. Tylko teraz muszę zabezpieczyć jeszcze ten. O! To jest zwrotna, tak jest. To zwrotną tu. Jeszcze to tu. To tu. I to tu. I teraz muszę zabezpieczyć jeszcze... O, kufelek przecież. Może ktoś będzie chciał. Dobra. Muszę czymś zabezpieczyć ten korek, żeby mi się nie wylało. Widzicie? To... Dobra. Dobra, to już nie ściągam tej kamerki. To Ares was żegna. To będzie krótszy, nie będzie dwadzieścia minut, będzie siedemnaście. Ech, jadę z tym, wiecie gdzie, do pojemników. <laughs> Wyrzucę to razem z tym workiem. Olej zapakuję, tylko muszę go zatkać dobrze, żeby mi się nie, nie rozlał w samochodzie. I muszę go do domu wziąć. E, no bo co? Do, na PSZOK wywieźć, tam mają takie specjalne zbiorniki na takie rzeczy. Nawet tu do kubła nie będę wyrzucał, bo to nie ma sensu z tym olejem. No to trzymajcie się. E, zobaczymy co tam, czy to sreberko, czy nie <laughs> w domu. Może akurat będzie fajny wisior. Dobra, no to papa, serducho dla was. Do następnego.